Ewelina Pydo witam Państwa oraz zapraszam na prognozy pogody. Na wiosnego e, zaprowadź na jest jest e, od tego myślałem, że w niedzielę Wielkanocy, poniedziałek Wielkanocy, okolicy do słońca, czy nawet pochmurniejsze sztory. A teraz wracamy do informacji o pogodzie, zapraszamy na regionie. Kopówka, Częstochowa i Zabrze. Na termometrach stopni do słońca i pochmurno. A Katowice, Tarnowskich Górach i Jaśniej Tychy. Na termometrach stopni do słońca. A Bielsko-Biała, Rzym i Rzym. Na termometrach stopni do słońca i, i do deszcz. Jutro będzie Małopolska, Częstochowa i Zawierciu na termometrach stopni do słońca i pochmurno. Katowice, Tarnowskich Górach i Jaśniej Tychy. Na termometrach stopni do słońca i pochmurno. A Bielsko-Biała, Rzym i Rzym. Na termometrach stopni do słońca i pochmurno. Takiego mówimy pomoc jak wrócić, ale plecy bolą, że być niezdrowy. Zapraszamy na nowy telewizję Teleexpress, aktualności Teleexpress i wiadomości i teleskopie e, chciało się Państwa e, zaprosić. I to wszystko, widzimy się Sabina Sport, Szemilec kamery, się kamery, bo się z Państwem się każcie za Danuta Dawid. Dziękuję bardzo za uwagę. Życzę spokojnej nocy. Do zobaczenia.